Piotr Lis, niezbędnik poligrafa. Hmm, dzisiaj będzie odwrotnie. Witaj, Mirek.
Witam cię bardzo serdecznie.
Jak się czujesz po drugiej stronie?
Wiesz co, trochę to zaskakujące, ale naprawdę jest sympatycznie.
Dzisiaj mamy troszkę odwrotnie, tak jak Państwu powiedziałem, goszczę na spotkaniu pana Mirka Pawlińskiego, który jest osobą nagrywającą na co dzień podcasty Niezbędnik Poligrafa. Stwierdziliśmy razem, żeby było miło i wesoło, zrobimy to odwrotnie. Czy się będzie podobało? Nie wiem, czas pokaże. Mirek, skąd pomysł?
No tak, to właściwie dobre pytanie, skąd pomysł? Jeżeli chodzi o podcasty, to ja raczej jestem dinozaurem i o podcastach nie wiedziałem nic. Przyszła córka, zapukała w mój komputer, powiedziała: tato kochany, ale czas ruszyć podcasty dla Poligrafii, no i tyle. No i tak minęło dwa lata, zanim powstał pierwszy. Dwa lata, zanim zrozumiałem w ogóle, o czym jest mowa, zanim poczytałem, dowiedziałem się, porozmawiałem z wieloma osobami. No a przede wszystkim to było podjęcie takiej decyzji, że skoro robimy podcasty, no to trzeba przyjąć jakiś plan do tych podcastów i w ogóle znaleźć jakiś złoty środek, który pozwoli nam to wszystko realizować.
Czyli gdyby nie córka, to dalej...
Tak, zdecydowanie. Inne pokolenie, wiesz, to my jesteśmy tym pokoleniem dinozaurów, przepraszam, nie ty, ja na pewno. Ale z drugiej strony to jest bardzo miłe zobaczyć, jak wygląda patrzenie na świat przez inne pokolenie i czego szuka w tym świecie, w którym my jesteśmy.
No to wchodząc do tego pokolenia, wychodząc do tego pokolenia online'owego, masz informację albo badasz, jaka jest odsłuchalność ludzi młodych?
No to jest bardzo dobre pytanie, ale chciałem powiedzieć ci, że nie jestem w stanie powiedzieć, jaka jest słuchalność, jeżeli chodzi o podcasty, które nagrywamy, bo na razie zaczynamy i z tego, co już zorientowaliśmy się, podcasty są absolutnie nowością, jeżeli chodzi o naszą branżę i raczej wiele osób jest zaskoczonych tematami, które poruszamy, a staramy się po prostu, aby te tematy były poruszane na pewnego rodzaju luzie, żeby nie były sztywne, żebyśmy nie siedzieli przed kartkami i czytali jakieś teksty. Raczej staramy się poruszać tematykę, która w szeroko rozumianej branży poligraficznej i opakowaniowej, ale używajmy jednego słowa, poligrafia, mogą być interesujące dla nas, dla naszych słuchaczy. Po pierwsze dlatego, że mówimy o technologii w inny sposób, mówimy o pewnych trendach, mówimy o rynku, Mówimy o kłopotach, problemach, ale też o nowych rozwiązaniach, które są tak naprawdę za rogiem, a może tego nie wszyscy widzą, te, te, tych, tych, tych szczegółów i może to dlatego jest takie interesujące.
Powiedziałeś jedną fajną rzecz, że chcesz to robić z humorem i na luzie. A jak jest z tym luzem? Jak masz mikrofon przed sobą i osobę czasami jeszcze bardziej zestresowaną niż ty?
Tak, no nie, to nie jest tak. Najbardziej zestresowany z, z całego towarzystwa to jestem ja w momencie, kiedy mam poprowadzić taki podcast, czyli krótko rzecz biorąc rozmawiać z naszym gościem. I to wcale nie jest takie proste, bo nagle okazuje się, że mam trochę tematów z poligrafii, chociażby dlatego, że moja pierwsza praca była poligrafią i, i byłem i zecerem, i introligatorem, i maszynistą typograficznym, offsetowym i trochę tą drogę przeszedłem w poligrafii. Stąd moja wiedza i spojrzenie na poligrafię jest trochę inne i w momencie, kiedy jest gość i nagle się okazuje, że on jest z obszaru, do którego ja jeszcze nie dotarłem, jak chociażby druk cyfrowy albo koledzy, którzy opowiadali o, o rastrze multidot, o którym ja nie, niewiele wiem, a, a rozumiem, z czym mam do czynienia, że jest to absolutnie coś nowego i, i niesamowitego, bo po trzydziestu latach trafiła się nowa technologia w prepresie, której do tej pory nie było. Tam nie było żadnych zmian. No i ja też się czuję trochę zagubiony, bo skąd mam czerpać tą wiedzę, żeby móc się przygotować do, do tego typu rozmowy, wiesz, to nie jest takie łatwe. To nie jest takie proste.
No wiem, że nie jest łatwe, bo łatwo to jest drogo kupić, tanio sprzedać i byle jak się ożenić. Reszta, reszta jest trudna, tak mówił mój wujek. Ale ważna rzecz, masz fachowców chyba po drugiej stronie. Jak ich dobierasz? Jak szukasz tematów? Jak szukasz tego, co może być ciekawe dla słuchaczy?
To bardzo Ci dziękuję za to pytanie, bo, bo chciałbym naprawdę wszystkim podziękować naszym uczestnikom, którzy do tej pory się pojawili tutaj, naszym gościom. To prawda, są ekspertami w każdym obszarze. Nie chcę tego mówić w inny sposób, bo, bo słowo ekspert absolutnie załatwia tutaj cały obszar. Po pierwsze znano, znają technologię, znają działanie tej technologii, mają wiedzę, jeżeli chodzi o wykorzystanie tej technologii. Mówię technologii, ale mówimy o maszynach, mówimy o urządzeniach, mówimy o farbach, papierze, o, o absolutnie różnych obszarach z poligrafii. I to jest zaszczyt i przyjemność, że, że w ogóle te osoby zgodziły się na to, żeby troszeczkę odsłonić rąbka tajemnicy albo tej swojej fachowości oddać w, w trakcie rozmowy. To jest niesamowite, to jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemne. Ale to, co, to, co mnie zaskakuje, to, że po tych naszych rozmowach ta moja skrzynka mailowa nagle zaczyna się zapełniać, oczywiście po tych podcastach, które, które są wyemitowane już, i pojawiają się dodatkowe pytania. A mógłby pan zapytać jeszcze o to, albo o to, albo jeszcze o to, czy jeszcze o, o, o dodatkową rzecz. No i tak się znowu rodzą jakieś pomysły tam na, na, na przyszłość. Aczkolwiek przyznaję, że już mieliśmy gościa i Państwo będziecie słuchali niedługo tego odcinka albo, albo za moment y, usłyszycie, albo, albo już słyszeliście, gdzie nasz gość przyszedł y, po raz kolejny i tłumaczył się z tego, co powiedział za pierwszym razem, ponieważ ktoś, kto odsłuchał ten podcast, zaczął zadawać mu pytania. I tych pytań było tak dużo, że nasz gość postanowił na te pytania odpowiedzieć zupełnie w inny sposób, czyli usiadł tutaj razem ze mną w studio, wyciągnął swoje kartki z prezentacji, wszystkie, które miał, i zajął tutaj cały stolik i nagle zaczął odpowiadać na te wszystkie pytania, które dostał wcześniej na telefon, na maila i w tych spotkaniach od klientów. I nagle się zrobiło sympatycznie, bo, bo się okazało, że ktoś tego słucha.
Bardzo fajny pomysł. To wracając do słuchalności.
No tak, tak, tak. Wiedziałem, że tego nie odpuścisz. Dobrze, to jak wiesz, nasz podcast, który, który nagrywamy, jest dostępny na, na trzech podstawowych platformach, czyli Google Podcast, Spotify i Apple Podcast oraz dostępny jest na naszych stronach internetowych i na razie nie przewidujemy, żeby, żeby było to jakoś tam dalej rozpowszechnione. Z tego, co żeśmy patrzyli po, po pierwszych odcinkach, a tych odcinków raptem żeśmy wyemitowali dwa sezony i teraz jesteśmy w trakcie trzeciego. Na tych trzech platformach wszystkie razem podcasty zostały zapisane, ściągnięte, zapisane ponad tysiąc trzysta razy. I uważamy, że jest to naprawdę bardzo, bardzo fajny wynik. Ale on troszeczkę inaczej wygląda, jeżeli chodzi o nasze strony internetowe, bo mimo wszystko strony internetowe, które prowadzimy, są znane bardziej niż podcasty, które zamieszczamy na tych platformach, skądinąd bardzo znanych. I te statystyki wyglądają zupełnie, zupełnie inaczej. Ja nie chcę ich podawać, bo nas po prostu to zaskakuje, jak one wyglądają fajnie, ciekawie. Nawet zaczynamy dostawać pytania dokładnie o konkretnych prelegentów, ile tam jest tych odsłon, ile osób słyszało, słuchało, ściągnęło, zapisało, jakkolwiek, jak zwał, tak zwał. No, staramy się tych liczb nie podawać, ponieważ one nas zaskakują. Raczej, raczej miłe jest to, że jak dzwonię do, do kilku fajnych drukarni, to się nagle okazuje, że tak, słuchamy, interesuje nas i mamy pomysły na coś jeszcze. I raczej to jest efekt tych podcastów, o które pytasz, jeżeli chodzi o jakieś statystyki. I to jest chyba bardziej ciekawe niż, niż to, ile tak naprawdę tych cyferek i jakie te cyferki są przy poszczególnych odcinkach.
Ale zdradzając, mówię, nie będę, nie będę skromny, bo pochwaliłeś się tym, Ja sam też jestem osobą, która na początku słuchała ze strony, a potem dopiero z innych rozwiązań, więc myślę, że wynik ponad siedemset odsłuchań jednego z podcastu robi wrażenie. Mirek, gratulacje.
Bardzo, bardzo dziękuję, ale poczekaj, to teraz ja zadam tobie pytanie. Słuchaj, a co ty myślisz o tego typu podcastach?
I za każdym razem, jak jadę samochodem i to jest czwartek, to czekam na godzinę, żeby odsłuchać.
Niesamowite.
Trochę do rzemiosła przejdźmy. Wspomniałeś o tym, że najbardziej się ty stresujesz, a powiedz mi, jak, bo to nie jest łatwe. Z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że bycie takie na żywo, miałem okazję kiedyś codziennie nagrywać wywiad, to jest trudne. Ludzie, którzy prowadzą programy na żywo, lepiej, żebyśmy tam nie popełniali błędów, bo idzie wszystko w eter. Mimo wszystko na tym podcaście, na nagraniu też jesteśmy w jakimś gronie, nie idzie to może online'owo, ale po to, żeby nie nagrywać tego przez sześć godzin, to musisz mieć jakiś pomysł na to i jaki pomysł mają twoi goście.
No, jeszcze raz dziękuję, bo to jest naprawdę cudowne pytanie i chciałbym powiedzieć, że wszystko oczywiście jest zaplanowane, zapisane, wypunktowane i wszyscy są przygotowani. Nieprawda. Kochani, naprawdę nieprawda. My niektóre odcinki podcastów nagrywamy dwa albo trzy razy. Chodzi o to, że nie wszyscy od razu akceptują swój głos naszych gości. I to jest normalne, my o tym bardzo dobrze wiemy. Tak samo jak wiemy to, że nie każdy z nas lubi zrobić sobie zdjęcie albo patrzy na zdjęcie, które ktoś zrobił i czegoś tam nie akceptujemy, bo skrzywiliśmy minę, bo inaczej spojrzeliśmy. Z podcastami jest dokładnie tak samo. Naprawdę.
Czyli nie jest łatwo, bo już miałem ci powiedzieć, że to tylko ja sobie zawsze z uśmiechem na twarzy z tobą rozmawiam.
Nie, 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 nie. To jest naprawdę mega wyzwanie i to, co jest najfajniejsze, to właśnie to, że trochę z tej całej rozmowy jest absolutnie live, czyli na żywo. My nie musimy tutaj myśleć, wymyślać jakichś tematów. Po prostu rozmawiamy i już.
No dobra, to przechodzimy do przyszłości, bo co było, to jak w korporacji to już się nie liczy, teraz mamy, liczy się tylko przyszłość. Jakie plany?
O podcasty pytasz?
No raczej.
Znaczy, wiesz co, pamiętaj o tym i, i drodzy słuchacze, wy też o tym dobrze wiecie, że Świat Poligrafii Professional jest wydawnictwem tradycyjnym, czyli takim drukowanym, więc na pewno od wydania wrześniowego, co pewnie już zauważyliście, część z tych podcastów znajduje się w dużym skrócie zaprezentowana z przejściem z Q R kodem na, na podcasty, które później można sobie odsłuchać.
I sądzimy, że to w ten sposób łączymy te nowe technologie z, z tą technologią tradycyjną, dając możliwość wyboru albo przeczytania sobie skróconej wersji takiego podcastu, czyli zapoznania się z tematem, który prezentujemy w czasie rozmowy, albo po prostu skanowania Q R kodu i przejścia do podcastu, żeby go po prostu wysłuchać w całości, od początku do końca.
Bardzo dobry pomysł dla ludzi analogowych, tak jak ja troszkę, czyli tych, którzy pracują z książką, z czasopismem, bo to lubią, z klaserem, z albumem na zdjęcia. Myślę, że świetne rozwiązanie. Ale kolejne pytanie. Czy podcasty planujesz rozwinąć? Bo na dzień dzisiejszy to jest jeden jeden.
Rozwinąć, tak. Nie wiem, o co pytasz. <laughs> Jeden podcast, Niezbędnik Poligrafa, tak.
Jeden podcast, Niezbędnik Poligrafia, Poligrafa, dwie osoby.
Nie, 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 no są trzy, cztery osoby tutaj, naprawdę bardzo dużo się dzieje i Niezbędnik Poligrafa jako Niezbędnik Poligrafa to jest pierwszy temat, który Państwo znacie już, bo, bo słuchaliście, słuchacie i pewnie będziecie jeszcze słuchali. Natomiast urodziły się przy okazji dwa czy trzy inne i powstaje taki podcast, gdzie spotkamy się z wami, drodzy słuchacze, raz w miesiącu, a po tej stronie będzie kilka osób, które będą rozmawiały na temat poligrafii nie dwadzieścia minut, tak jak zawsze w tych naszych krótkich podcastach, czyli około godziny. I to będzie taka rozmowa właśnie o tym, co jest tu i teraz, co jest bardzo interesujące, dlaczego tak, a nie inaczej i dlaczego ta technologia jest lepsza od innej i tak w ogóle to dlaczego Flexo wypiera cyfrę, cyfra wypiera Flexo i dlaczego offset jeszcze goni jedną i drugą technologię, no bo, no bo musi. No i już. I dlaczego Landa tak wolno rozwija swoją technologię druku cyfrowego, którą ma przecież podobno już świetnie opracowaną.
Tu zróbmy przerwę, bo dla mnie to jest bomba. Już na to czekam. Każdy z nas jest inny. Każdy z gości zaproszonych ma swój pomysł na ten podcast. Coś mówimy, coś opowiadamy, rozmawiamy. Jak wspomniałeś, tworzą się również zapytania w międzyczasie, czy to od gości, którzy wysłuchali podcasty, czy to również od ludzi z branży, które dostajesz czasami mailowo, które dostajesz telefonicznie. Powiedz mi, musisz motywować ludzi, żeby przyszli do ciebie?
Dzisiaj to nie jest takie proste. To rzeczywiście jest mega wyzwanie. Ja jeszcze raz podkreślam, że bardzo, bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy się zgodzili, ale też jest cała grupa osób, które w jakiś sposób się jeszcze wstrzymują przed tym, żeby można było spotkać się właśnie przy mikrofonie i chwilę porozmawiać. Z różnych powodów. Może właśnie dlatego, że, że to nie jest do końca akceptowalna forma, gdzie oni siebie słyszą po prostu, bo w czasie nagrywania staramy się zrobić to w taki sposób, żeby każdy siebie usłyszał. Nawet nagrywamy wstępnie takie krótkie materiały, żeby każdy zobaczył z naszych gości, jak to wygląda później w odsłuchaniu.
Czyli krótko rzecz biorąc, żeby miał szansę sprawdzić sam siebie. To to jest ta jedna taka bariera, czyli zaakceptowania siebie przed mikrofonem. A drugą barierą jest to, że pytanie, co ja właściwie mogę powiedzieć. I tutaj muszę przyznać, że wiele osób absolutnie niepotrzebnie ma tą barierę, bo pracując w branży poligraficznej, dana osoba w miesiącach, po latach pracy w danym miejscu jest naprawdę ekspertem, jeżeli chodzi o tematykę, którą się opiekuje i zajmuje każdego dnia. Ekspertem. To jest tak samo jak, jak ja bym chciał dowiedzieć się czegoś dzisiaj na temat druku fleksograficznego, to ja wiem, do kogo pójść i kogo zapytać. Po prostu ja nie muszę kombinować, nie muszę wymyślać. To jest absolutnie dla mnie inna technologia. Ja się wychowałem z technologią typograficzną offsetową i na ten temat trochę wiem więcej i fleksografia jest dla mnie absolutnie czarną magią. To jest coś, co, co, czego nie ogarniam. Przyznaję to bez bicia, ale no, to też mnie motywuje do tego, żeby się czegoś dowiedzieć, więc jak spotykam się z kimś, kto może na temat właśnie fleksografii trochę więcej opowiedzieć, to mnie to po prostu interesuje. Ja w ogóle jestem osobą taką, która stara się interesować tym, co jest do naszej branży, do, do poznania. W związku z tym te rozmowy raczej przebiegają miło i fajnie, no, krótko rzecz biorąc. A no, jest jeszcze jeden kłopot, taki nasz rynkowy absolutnie. Nie wszystkie osoby mogą otrzymać zielone światło ze swojej firmy, żeby przyjść tutaj i móc rozmawiać i, i przekazywać pewnego rodzaju informacje i swoją wiedzę właśnie w takim podcaście, rozmawiając z, ze mną czy z kimś innym z naszego zespołu. Chodzi o to, że łatwiej rozmawia się z ekspertami, którzy mimo wszystko pracują w mniejszych firmach albo są na poziomie menedżerskim, czyli są dyrektorami, prezesami i oni łatwiej akceptują wszystkie materiały, natomiast troszeczkę kłopot jest z osobami, które pracują na tych niższych szczeblach, zwłaszcza w korporacjach międzynarodowych, gdzie te podcasty no, muszą być swoją drogą przesłuchane również przez kogoś, czyli najczęściej przez przełożonego i on wtedy mówi, że, że okej, ale to nad tym trzeba popracować, nad tym trzeba popracować, to zmieniamy i tamto zmieniamy. To, czego my z naszej strony tutaj redakcyjnej chcielibyśmy unikać, to, to takiej nadmiernej reklamy. Wiesz, o czym mówię, czyli krótko rzecz biorąc takiego typowego sprzedażowego <laughs> podejścia, gdzie ktoś usiądzie po drugiej stronie mikrofonu i powie: nie, moja technologia jest absolutnie najlepsza. Kropka.
Znasz mnie i zgadzam się z tobą.
Hmm. Taki Piotrze, dziękuję ci bardzo.
Mirek Pawliński, Świat Poligrafii Pro. Dzisiaj odwrotnie. To ja mówiłem, Piotr Lis.